Cześć, jak chcę trenować o 6:30, to zaczynać trening bez śniadania, czy lepiej coś zjeść? Dzięki za odpowiedź. To jest bardzo fajne pytanie, bo duża część osób się z czymś takim mierzy i jednak jedyną porą, gdzie mogą trenować, to jest rano. Wszystko zależy od tego, jaki mamy typ treningu, który wykonujemy rano. Jeżeli to jest trening aerobowy, trening cardio, nie chcemy wchodzić na maksymalne możliwości naszego organizmu w sferze beztlenowej, no to śmiało możemy pójść na taki trening na czczo. Nie ma z tym problemu, gdyż zazwyczaj taki trening służy po prostu wygenerowaniu dodatkowego deficytu energetycznego, na przykład podczas redukcji tkanki tłuszczowej lub ma wspierać kwestię układu sercowo-naczyniowego. Spokojnie możemy coś takiego zrobić, ale jeżeli chodzisz na siłownię i chcesz wykonać maksymalnie produktywny trening przy użyciu ciężarów, to masz dwie możliwości. To też zależy od waszej diety. To tak wtrącę tutaj. Jeżeli jesteście przykładowo na keto, no to to jest taki model żywieniowy, który jest bardzo fajny w tej kwestii, bo nie musicie tak naprawdę nic jeść i tak macie wydajność cały czas bardzo dobrą. Jeżeli jesteście na modelu węglowodanowym, czerpiecie energię z węglowodanów, to albo jecie dosyć mocną kolację, bogatą w węglowodany i wtedy śniadanie to równie dobrze może być shake białkowy, po to, żeby gdzieś te aminokwasy powiedzmy sobie tam wprowadzić, ale i bez tego jesteśmy w stanie taki wydajny trening przeprowadzić. Tutaj też fajną opcją jest wpicie shake'a intra-workout, po to, by możemy też sobie dostarczyć tutaj i węglowodanów, i właśnie aminokwasów. Albo rozkładamy sobie posiłek, jeżeli mamy czas na to, około godziny przed treningiem. Wtedy możemy zjeść coś lekkiego, na przykład kleik ryżowy z użyciem białka, coś, co nie obciąży naszego organizmu. Warto tutaj też dodać niewielki dodatek tłuszczu, oczywiście zależny od naszego celu i naszego organizmu, więc nie ma jakiejś stałej ilości, którą tutaj warto wrzucić. No i dzięki temu będziemy mieli spowolnione trawienie tego i też nie będziemy mieli tak gwałtownego wzrostu poziomu cukru we krwi. I wtedy to jesteśmy w stanie zrobić. Ale jeszcze najważniejsza kwestia to jest kwestia regeneracji, snu. Jeżeli, żeby zjeść ten posiłek przed treningiem, musisz obcinać ilość snu, która i tak nie jest wysoka, nie wiem, śpisz 4-5 godzin, co jest w ogóle dramatem długoterminowo, a musiałbyś to zmniejszyć jeszcze po to, by zjeść ten posiłek, to ja bym tego nie robił, bo to jest najgorsze, co możesz zrobić. Sen jest bardzo ważny. Tutaj też będę Wam niedługo nagrywał materiał na ten temat.